Hejka, witam na kanale. Szybka lekcja, jak kupić auto używane i nie dać się zrobić w konia. Na przykładzie Grande Punto 1.2 silnik benzynowy. Teraz tak, wiadomo, kupiliśmy auto, jedziemy do mechanika, zawsze jedziemy do mechanika, do znajomego mechanika, do znajomego znajomego mechanika, do znajomego, który ma znajomego, który zna mechanika, żeby nam to auto sprawdził. Ale daje nam listę rzeczy, które zwróciły jego uwagę, które trzeba zrobić w aucie. Tutaj przykładowa lista, co zostało zrobione w aucie. Głośnik lewy przód, głośnik lewy tył, głośnik prawy tył, głośnik prawy przód, nowy zamek lewy przód, naprawa okablowania lewy przód, podnośnik szyby lewy przód, naprawa manetki świateł, wymiana radia, naprawa schowka, nowy akumulator, nowy termostat, nowy przewód masowy, nowa uszczelka obudowy filtra powietrza, nowa uszczelka pokrywy, nowa uszczelka kolektora, nowy płyn chłodniczy, nowe filtry olej świece, cewki, fajki, przewody zapłonowe, nowa poduszka skrzyni, nowa rura środkowa, nowy tłumik końcowy, nowe amortyzatory tylnie, nowe tarcze klocki, nowe łączniki stabilizatora, nowe gumy stabilizatora, nowy skraplacz, nowy czujnik ciśnienia klimatyzacji, nowy pasę... O, jeszcze nie zrobiony. Zaraz wiedzie. I teraz tak, wiadomo, większość tych rzeczy to są rzeczy serwisowe, które i tak fajnie by było zrobić po kupieniu auta, takie jak filtry, olej. No to jest takie chyba mus, żeby to zrobić, żeby wymienić i mieć to z głowy, wiadomo, zrobione, cyk i jeździmy. Ale no niestety takie rzeczy jak manetka świateł. Tutaj zacięła się w pozycji takiej, że nie szło świateł wyłączyć. Jest to dosyć popularna usterka w punciakach. Możliwa do naprawy w dwojaki sposób. Albo nowa manetka, albo naprawa elektryczna manetki, polegająca na tym, że rozbieramy to wszystko, ściągamy kierownicę, ściągamy wszystko, manetkę wyciągamy, rozbieramy dodatkowo jeszcze manetkę, naprawiamy elektrykę, która jest uszkodzona w manetce, składamy wszystko z powrotem i mamy naprawione, tak? Ale to trwa. Taniej wyjdzie, bo nie trzeba kupować nowej manetki, która kosztuje chyba 400 zł, coś takiego. Ale no, koszt roboczo godziny to też nie jest 20 zł, tak? Jeżeli chodzi o mechanika. Dodatkowo niedziałająca klimatyzacja. Myślę, że tutaj taką szalę goryczy przelała właśnie ta klimatyzacja, że była decyzja, że autko zostanie oddane, autko zostanie oddane. No i tu pojawił się mur. Pojawił się mur nie do przebicia. Okazało się, że Firma, salon handlujący autami używanymi, nie będę używał nazwy, bo nie chcę tutaj nikogo obrażać, to chodzi o to, żeby się zabezpieczyć przed kupieniem. Firma, która sprzedała to autko, zaznacza sobie, że auto można oddać. Tak, można oddać chyba do 7 dni, ale za tą opcję trzeba dodatkowo zapłacić. Tutaj ta opcja nie została wykupiona. Autko na drugi dzień po zakupie chciano zwrócić po sprawdzeniu. Po prostu zostało zakupione, pojechało do sprawdzenia. Okazało się, że jest chęć zwrócenia tego auta. Dwa odwołania, 2 tygodnie czekania na jedno, na decyzję, czyli w sumie 4 tygodnie samego czekania, aby dostać odpowiedź w stylu: nie przyjmiemy, nie wymienimy, nie zwrócimy kosztów, zapraszamy do sądu, drogą sądową, możemy coś zdziałać. Nie wiem, ile to by trwało. Słyszałem z opowieści znajomych, że nie wiem, z 7 lat, z 7 lat, no. Tutaj na pewno coś zostało pominięte, na pewno czegoś nie wymieniłem, bo to autko jest, znaczy po jednej większej takiej naprawie właśnie po zakupie i co jakiś czas coś się jeszcze robi, także no praktycznie już nic nie zostało, wszystko działa, klimatyzacja naprawiona, wszystko zrobione. Z klimatyzacją też śmieszna historia, bo zamówiłem firmę z dojazdem, która sprawdza szczelność azotem, tak, i nabija klimatyzację. No, przyjechał pan, sprawdził szczelność, coś tam znalazł, ale mówi, przed chwilą autko chodziło, może spaliny, będzie szczelne. Nabił raz, wziął pieniądze za próbę azotową, wziął pieniądze za nabicie, autko po 2 dniach nie ma klimatyzacji. No to co? Profesjonalna diagnoza układu klimatyzacji, paluch w zaworek, nie ma gazu. Nie działa. No to dobra. Patrzymy lampeczką, ultrafiolet, czujnik ciśnienia, to jest chyba niskie. Niskie? To jest wysokie. Tak, to jest wysokie. Czujnik wysokiego ciśnienia przecieka. Wymieniony, uszczelniony, nowy o-ring. Co najlepsze, nowy czujnik zamówiony. Wcale nie tani. Przyszedł bez o-ringu. Nieszczelność była przez o-ring. Czujnik zakupiony, bo powinien być z o-ringiem. O-ringu nie było. No, o-ring i tak trzeba było dosztukować. Znaczy dosztukować normalny o-ring do układu klimatyzacji, ale nie było go oryginalnie z czujnikiem przeznaczonym do czujnika. No i znowu telefon do firmy, przyjeżdżaj pan, nabij pan klimatyzację, ile to będzie teraz kosztować? No, zrobimy za 150. Przyjeżdża pan, nabija. Znowu mija tydzień. Profesjonalna diagnoza układu klimatyzacji, bo nie działa. Paluch w zaworek. Nie ma gazu.
Dobra, znowu ultrafiolet do ręki, patrzymy, patrzymy. Skraplacz. Zielono. Zamawiamy skraplacz, wymieniamy skraplacz. Troszkę późno, prawie 9:00. Trzeba iść spać. No, ale co? Klimatyzacja ogarnięta, działa, wszystko jest ok. Po wymianie skraplacza nabita jeszcze raz za 150. No i wszystko zrobione. I teraz tak, jedziecie do mechanika, oczywiście podstawa Car Vertical albo jakaś strona, która sprawdza auta pod wpływem historii, jakiegoś przebiegu, jakichś wypadków czasami. Ja osobiście używam Car Vertical i do tego diagnoza mechanika. Tutaj macie taką listę wideo rzeczy, które były do zrobienia w aucie, tak? I teraz auto powiedzmy kosztowało 12. Sprawdźcie sobie cenę rynkową takiego Grande Punto z 2008-2009 rok z silnikiem 1.2 benzynowym i pomyślcie, ile te wszystkie naprawy, wszystkie części mogły wyjść. I pomyślcie sobie, czy gdybyście dali 12 za auto, do tego te kilka tysięcy, powiedzmy, to wszystko razem zsumować. Dodatkowo byście dostali listę od mechanika do zrobienia, żeby cieszyć się autem. Czy byście to auto kupili, czy chcieli zwrócić? Tutaj tylko kwestia, czy ktoś chce tyle wydać na to auto, czy chce jednak poszukać czegoś innego, dostać pieniążki z powrotem, poszukać czegoś innego, czegoś, co będzie wymagało mniejszego wkładu. Morał jest taki, firma gwarantująca jakość, gwarantująca sprawdzone auta, działające auta, dająca gwarancję na takie rzeczy jak układ chłodzenia, tutaj uszkodzony termostat, układ klimatyzacji, uszkodzona klimatyzacja, układ elektryczny, uszkodzone światła, uszkodzona alternator nie ładował, trzeba było wszystko czyścić, wszystkie masy, przewód masowy nowy, gwarancję na, nie wiem, no, na prawie wszystko, tak? Potem się tłumaczy, że autko jest stare, coś może nie działać, nie mają na to wpływu. No nic, no trzeba się spodziewać takich rzeczy. Trzeba się spodziewać takich rzeczy, że może nie warto walczyć i się stresować, poszukać czegoś innego. Ale morał jeden. Zabezpieczcie się przy zwrocie auta, jeżeli będziecie auto chcieli zwrócić. Żadne inne kwoty na papierze, żadne inne jakieś pytajcie, jeżeli kupujecie od dużej firmy, na jakich warunkach zwrócić można auto, co trzeba zrobić, żeby auto zwrócić, ile czasu na to, żeby to auto zwrócić. I zawsze sprawdźcie auto mechanika. Nieważne, czy to będzie 300, 400, 500, 600 zł. Im więcej wydacie, tym więcej będziecie wiedzieć, ile potrzebujecie zainwestować, żeby mieć dobre auto. Jeżeli dacie 600 zł za takie sprawdzenie jak car vertical, kompresja, uszczelka głowicy, szczelność, badanie miernikiem lakieru, no wiadomo, hamulce, płyny, wszystko to. To Wam dużo powie, tak? To Wam dużo powie o tym, ile musicie zainwestować, żeby sobie normalnie cieszyć się autem.